Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale, a dzisiaj nagrywam filmik informacyjny. Na początku chciałam się wytłumaczyć z tego, dlaczego mnie tak długo nie było no, na kanale, dlaczego nie nagrywałam, nie wstawiałam filmików, więc yy, dlatego, że laptop był zepsuty i nie miałam czasu do nagrywania. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Więc yy, co chciałam powiedzieć, to jeśli chcesz być w teledysku postaci pasujących do Movie Star, do Movie Star Planet, to musisz na początku subskrybować mój kanał i polubić moją stronkę na fejsie. To tylko tyle. I jeszcze miałam w planach założyć nowy kanał. Nie wiem, o sobie, o gimnastyce, takie różne, coś bardziej o gimnastyce. I chciałabym jakąś mieć nazwę, ale nie mam w ogóle pomysłu. Więc kto wymyśli bardzo fajną nazwę, mogę kupić coś z listy lub dać coś z szafy. Więc chyba tyle. Cześć!